No to dawaj prolka.
Każdy od...
Dobra, to lecim.
Każdy, tak?
No na razie nic.
Buty Fernon. Buty Fernon. W moim plecaku buty Fernon.
Szaruję.
Dobra, się kupa leci pewnie.
Buty Fernon muszą polecić mi.
Łuk.
Top jeden, top jeden, top jeden.
Do kosza jest.
Poka, poka, Co?
Do kosza on jest.
Ej, to jest to.
pięćdziesiąt na trzydzieści jeden.
O kurwic.
Dobra.
Dobra, jestem dość dobry, no.
Ile to może być warte?
Dużo.
Dużo.
Nie, siedemset?
Za limit wystaw.
Co wy gadacie?
Będą ci pisać owki.
To jest E Q na dwa pięć, a wy gadacie limit, kurwa.
No
E, Schubert, zwróć uwagę, ile osób ma dwudziesty piąty level.
Ale nie, ja mówię, że podowki.
To jest dwieście K K, nie więcej.
Nie no,
Wystaw na bazar, niech ci piszą.
P V P?
Jak dwieście, jak dwieście K K to ja daję ci zaraz, kurwa, jak chcesz.
Ja przechodzę na Łukasz.
Dobra, Schubert, to czekam na twój opening.
Dobra, robię opening. Nie.
Dawaj, dawaj Schubert.
Robię opening i spierdalam, bo jak, jak ja słyszę, co wy gadacie, to aż mnie trzepie, serio.
Okej.
Nie.
To teraz?
O, Filip właśnie otworzył.
Okay.
No super. Ile to warte? Limit?
Dwa!
To, to trochę mniej, bo S K nie
Dwa!
I to sto? K K, może?
S K nie ta.
Warte jest coś tyle, ile ktoś w stanie za to zapłacić. Po prostu.
Teraz Wojtuś?
Wojtuś, czekaj. Dobra, już jestem u ciebie. Dzięki.
Co to było?
Kurwa, co tam się dzieje?
Dobra.
Ten jakąś alpakę jak Ronaldo.
Bo- Nie, nie wierzę, co żeś zrobił.
Ale troll.
Ale onyksy były.
O, o jeszcze to są.
Ale gdzie nie piłeś dzisiaj, bo ręce się trzęsą jak zwykle. Kto kolejny?
Dobra.
To stresi przed otwieraniem.
No dawać, dawać.
No dobra, to ja... No dobra, to
No to dawaj, Darcuś.
Darcuś, no. Po Darcusie ja otworzę.
Okej. Fu, ile ma boksów, patrz go. Ulala.
O,
Miecz U siedem.
Podkuszę z ogólnym.
Ja!
O, ładna, ładna.
Co ludzie dropią tutaj?
Spoko nawet.
Ej, Yamek, czarno widzę twój opening, nie?
No to z dwieście?
Wow.
Tak jak powiedziałem, pod kuszę.
Ja. Jeszcze ma dwadzieścia cztery na dwadzieścia trzy, spójrz na to.
Piękne.
Mrok czternaście. O, ładne, ładne.
Nie no, limit, limit.
Więcej.
<laughs> Proszę was.
Dwa limity, widzowie, dwa limity.
Ale nie, ładnie, ładne dropy dzisiaj. Kto tam jeszcze chce?
Dobra.
Kto może otworzyć? Znaczy
Ja?
Fish and chips może otworzy.
zrobić opening? Dobra, wbijamy. No nie, to jest tutaj.
Już?
Tak, tak, tak. Kurde, czemu nie z U siedem, nie?
To... Ojej.
Czy ktoś jeszcze ma, czy to już teraz moja kolej?
Tam jeszcze.
Ja mam.
No tak pół limitu.
Okej, to zapraszam. To Eltor czy Friki?
Dobra, friki. Friki mi to
Dobra, do Frikiego wbijam.
Kurwa.
Co się stało?
Daj chociaż raz w życiu. Ajajaj. Niestety.
To ty jesteś Eltor chyba ostatni, tak?
Dobra, El- Eltor, Eltor,
Przede mną.
Nie tym razem.
dwie pary butów to jedna dla mnie, okej? A jak bossy, to nie moja wina.
Ten co... Ten co próbuje tam. Nie no, dwa ekwipaże spoko poszły. Jest i kusza.
Jakie utakusze?
Cztery.
Unic.
U nic.
No i teraz najlepszy drop będzie.
Jak najlepszy, no to wiesz, to, to musi się jeszcze udać, tak? Ustanę tutaj. No to próbuję, czekaj, postartuję sobie. Tu siedem są u góry, ile tu jest tych boksów? Cztery tylko. Yeah! A nie, tu były jeszcze. A mniejsza o to.
O, zbroja.
Uuu.
Coś takiego. Nie wiem, czy to coś, co z tym się robi. Czy ktoś to nosi w ogóle, czy nie.
Kręci się u N P C-ta.
Balkon przyjmie.
No i nic.
Nikt nie ma zbroi pod efekty.
Oh shit. Dobra widzowie, dzięki wielkie. To był taki giga opening. Dajcie znać, czy wam taki format się podoba. Jak famka się zgodzi, to mogę robić openingi z wszystkich graczy, jeżeli się zgodzą oczywiście. I stawcie łapę w górę, komentarz i suba. Pozdrawiam serdecznie.